5 minut, wytrzymamy, co chyba?
Gangusie kochany, jak skończymy sprzątać, to
O! O, to jest... Jak będzie stream do rana kiedyś, to w to będziemy na pewno grać. Papa Cheeseria i Papa Pizzeria i Papa Sandwicheria też będziemy grać.
zapraszam na 5 minut na kanał głosowy rozmowy z Elą Gawin.
I Hamburgeria też.
Naradzimy się,
O, ja w ten sposób też może będę na Discorda wpadał, co? W ogóle Zbyszek, bardzo dziękuję za piątkę. Nie wiem, czy podziękowałem. Może w ten sposób, co? Akari. Witam serdecznie, Akari. Odpowiednia godzina i wpadła. Też tak będę może zapowiadał, co? Ale zrobisz swój łysy awatar? Oczywiście, że tak.
co zrobić z tymi świniami, które nas napadły. Bo ja się boję, że pójdziemy spać, a oni przyjdą za godzinę,
Muszę się uspokoić. Dobrze. Właśnie oglądamy Elę Gawin, rozsiądź się.
dwie i znowu będzie to samo gówno. Natomiast chciałam tylko wam powiedzieć, że niepotrzebnie tych administratorów powyrzucałam
Tutaj uspokoić, Akari, ratuj się.
różnych, bo teraz jest mało osób. Monikę usunęłam z administracji, ale ona i tak by teraz spała.
O.
Filip, rozmawiałam z nim niedawno, ale on miał ciężki dzień, poszedł spać.
Zuzia. A nie chcę mówić publicznie.
Dzwoniłam do niego,
Nie chcę mówić. Coś tam wspominane było podczas live'a, ale tak.
no to nie budził się.
No coś może tak.
To tak mi nie wypada do kogoś o 3:00 w nocy wydzwaniać.
Sesja terapeutyczna, tak. Nie no, trzeciej w nocy, spoko, Ela. Na luzaku dzwoń.
Sanderka prowadzi firmę, wstaje wcześnie rano, to ona nie da rady. Chochlik ma tam życie rodzinne,
Patologia, idealnie na sobotni wieczór, cel na przyczep włosów tu. Tak, dokładnie.
też po prostu nie może po nocach siedzieć.
Kurde, jestem ciekaw, bo tak, Ela została napadnięta przez hejterów i początek tego monologu to brzmiał tak dosyć, kurczę, na perukę. Początek tego shota to brzmiał tak, jakby ona była trochę zapłakana, więc myślałem, że ktoś ją dosłownie zlał gdzieś.
Kogo my tam mamy jeszcze w administracji? Ja
Napadnięta. No.
siedzę po nocach, owszem, ale przeważnie jestem nieprzytomna, więc ze mnie nie ma żadnego pożytku.
Ja myślę, że Ela zawsze jest nieprzytomna.
Dzisiaj macie szczęście, bo mam żałobę po wczorajszym nieudanym live'ie i nie kupiłam sobie żadnego piwa ani nic, bo i tak już jestem wystarczająco podłamana, także dałam radę, a tak to bym pewnie nie kontaktowała.
Żałobę? Czemu? Ale jaki inny głos ma?
I kogo my tam jeszcze mamy w tej administracji? O, Hilson odszedł, Cordy odszedł.
Meblościanka dziadka Franka odeszła, Iguszka odeszła, Monika
To są niki, moi drodzy.
odeszła.
Porządne, oryginalne.
Kurde.
Inny głos, nie?
Aha, Mruk. Mruk śpi, bo on też
Ale mówi też w ogóle bez przyspieszenia.
pracuje. No to chłopak poszedł spać. Kupis odszedł, uciekł, zostawił nas.
Odszedł.
Szopka zastraszono odszedł. <laughs> Także jest masakra, ale mamy amnestię dzisiaj. Kurde, szkoda, że nie mam jakiegoś desperadosa, bym sobie otworzyła dla uczczenia
No tak nie słychać. Nie słychać, żeby tutaj chciała cokolwiek uczcić, bardziej opłakać.
tej okazji. Mam tylko po prostu te 5 butelek wódki, ale nie dotykam się tego, bo
Nie mogę jej słuchać, amnestię mamy. Amnezję bardziej. Ja mam nadzieję, że po tym filmie jak najszybciej amnezję będę miał, żeby wymazać z pamięci to.
by się źle skończyło. Poza tym nie mogę takiej wódki pić nawet.
Absencję jak już?
Także słuchajcie, jak wysprzątamy, to zapraszam na chwileczkę za
Abstynencję. Patrz, jedno słowo można tyle przerobić, nie?
5 minut, na 5 minut na kanał Rozmowy z Elą Gawin, naradzimy się.
O.
Bo to faktycznie trzeba dać jakieś zabezpieczenia botami. Potrzebny jest jakiś porządny informatyk, który zabezpieczy ten
Jakbym miała 3 desperadosy, to było jeszcze lepiej.
serwer przed takimi atakami, no. Bez przesady. I jeszcze jest bardzo ważne, żeby właśnie, bo ja zrobiłam błąd, jednego gnojka najpierw zbanowałam, a jak go już zbanowałam, to nie mogłam usunąć wiadomości tam z ostatnich 12 godzin, a to trzeba najpierw zaznaczyć usuń wiadomości tam z ostatnich iluś godzin, najbezpieczniej z 12 czy tam 7, a potem dopiero zbanować osobę.
O! Ja jestem informatykiem. A ja nie. Absyntent. No, zabezpieczenia dzieci do dziś nie mam. No to kurczę, naprawdę dobry z ciebie informatyk.
A drugiej osoby nie mogłam zbanować, która spamowała, bo on chyba uciekł z serwera po to, żeby właśnie wrócić nad ranem.
O. Przestraszył się. Konsekwencji prawnych.
Także będą nas po prostu jebać w dupę
O!
do rana prawdopodobnie, aż wreszcie administratorzy się zwleczą z wyra i <laughs> pomogą. Boże, a już myślałam, że mnie nic gorszego nie spotka w życiu niż to, co już mnie spotkało, a tu ciągle codziennie jakieś coraz
Ej, dosłownie to nagranie brzmi jakby w programie do Do obrabiania dźwięku ktoś po prostu obniżył jej ton, nie?
Koszmarniejsze historie. No nie, dziękuję wam. A tu jeden chłopak do mnie dzwonił, a ja go 5 razy, a ja go już chciałam zablokować, a w ogóle to chciałam odebrać i go opieprzyć, czemu do mnie o 3:00 w nocy dzwoni, a chłopak chciał mnie poinformować, że jest rajd. A ja po prostu bez sprawdzenia chciałam mu dać blokadę. A to jednak jak czasami ktoś dzwoni po 5 razy, to czasami jest coś ważnego. Dobra, to na razie kończę i piszcie, co tam się dzieje, a ja sobie zapalę papierosa, bo już nerwowo nie wytrzymuję.
Czyli ELA Gawin standardowo smutna. Nie ma alkoholu, więc jeszcze smutniejsza. Natomiast nie aż taka smutna, ponieważ ma chociaż szlugi. Także no podsumowanie, no nie jest najgorzej u Eli, tak? No nie jest najgorzej. Bardzo się cieszę, że obejrzeliśmy ten film, ponieważ obejrzeliśmy film, który trwał 5 minut, w jakieś 8 albo 10 i nie trzeba dłużej słuchać Eli. Spoko. To jest taka rzecz bardzo przyjemna. Przyziemna przede wszystkim. Na następnym streamie na pewno obejrzymy skrót z tego wczorajszego live'a. Bo ja słyszałem i widziałem, że tam był straszny gnój, a jakieś takie gówno na wycieraczce, czy kurwa chcę coś takiego, czy chcę odpalać film, który się w ten sposób nazywa, który ma taki tytuł. No nie do końca.